Co tobą kieruje? Rozum czy emocje?
No właśnie, przez setki, tysiące lat wydawało się, że człowiek jako istota rozumna kieruje się wyłącznie rozumem.
I kartezjańskie myślę, więc jestem było najważniejsze.
Tak, bo to nobilitowało nas, ludzi.
Ale dzisiejsza neuronauka, czyli badania związane z mózgiem, zmieniają ten pogląd.
Zdecydowanie okazuje się, że człowiek oczywiście pozostał istotą rozumną, bo ma płaty przedczołowe tam, gdzie odbywa się myślenie, ale przede wszystkim działania człowieka wynikają z jego emocji. To emocje nas napędzają.
Czyli emocje poprzedzają myślenie i są niezwykle ważnym elementem naszego życia.
No zdecydowanie, co więcej, neuronauka uzasadnia, dlaczego tak jest. Tu się odbywa ten proces inną drogą. A ponieważ emocje odbywają się drogą krótszą, zatem są szybsze niż droga rozumowa.
Powodują, że się w coś angażujemy.
No zdecydowanie. A potem w sposób myślowy uzasadniamy swoje postępowanie.
Emocje też powodują, że w ogóle możemy żyć i że nie robimy jakichś rzeczy, które mogą nam zagrażać.
No bo kiedyś można by powiedzieć, że nam się wydawało, że emocje to jest coś złego, że tylko trzeba myśleć. Ale przecież gdybyśmy nie odczuwali na przykład strachu, to człowiek by nie przeżył nawet 10 czy 15 minut, bo niebezpieczeństwa czyhają. Nie tylko tak jak kiedyś, powiedzmy te 100 tysięcy lat temu, ale również w świecie współczesnym.
Dlatego emocje są tak samo ważne jak rozum.
To zdecydowanie teraz wiemy, że tak naprawdę emocje są nawet ważniejsze niż działania rozumowe. I dlatego, jeżeli będziesz rozumiał lepiej siebie, że jesteś istotą emocjonalną, docenisz znaczenie emocji.
A to pozwoli Ci też harmonijnie funkcjonować.
I będziesz miał dzięki temu zdecydowanie ciekawsze życie.